Kolejny incydent na Morzu Bałtyckim, kolejny dziwny wyciek, tym razem chodzi o gazociąg między Estonią a Finlandią, bardzo blisko Rosji. No i oczywiste jest, kto jest pierwszym podejrzanym w tej sprawie. Zapraszam na kolejny Energy Drink. Energy Drink to krótkie nagrania o energetyce, o ważnych sprawach, które mają znaczenie dla gospodarki, bezpieczeństwa, dla portfeli każdego z nas. To wszystko jest ważne, ale też skomplikowane i w prosty sposób staram się Państwu o tym opowiadać. Dzisiaj nagrywam Energy Drink o kolejnym dziwnym incydencie z udziałem infrastruktury krytycznej w energetyce. Takiej infrastruktury, bez której państwo sobie nie może poradzić. Polska czy inny kraj Unii Europejskiej. Chodzi tym razem o gazociąg Baltic Connector, który łączy Estonię z Finlandią. Jest to jeden z wielu gazociągów na Morzu Bałtyckim. Jednakże po szeregu incydentów, które zdarzają się od sabotażu gazociągów Nord Stream 1 i 2 we wrześniu 2022 roku, także ten incydent między Finlandią a Estonią powinien być szczególnie uważnie obserwowany. Śledczy z Estonii i z Finlandii od razu przyjęli założenie, że wyciek może być skutkiem działania z zewnątrz. Nie powiedzą wprost, że mogło chodzić o sabotaż, natomiast politycy dużo ostrzej komentują tę sprawę, no nie bez powodu. Otóż norweska stacja badawcza, która śledzi sejsmikę w okolicy, stwierdziła właśnie 8 października w nocy, kiedy doszło do wycieku, także dziwne zdarzenie w sejsmice, to znaczy widać było falę sejsmiczną, która świadczyłaby o jakimś zdarzeniu. Magnituda, czyli skala tego zjawiska nie była taka jak przy sabotażu Nord Streamu pierwszego i drugiego. Warto przypomnieć, że wtedy doszło do kilku poważnych wybuchów, które rozerwały w kilku miejscach te gazociągi. Tutaj mamy jeden wyciek, mniejsze zdarzenie w sejsmice, prawdopodobnie mniejszy wybuch, no ale mamy rozerwaną powłokę gazociągu. Mało tego, obok szedł światłowód, czyli kabel, który przesyła dane i on także został przecięty. A zatem nie bez powodu nawet prezydent Finlandii mówi o tym, że są podejrzenia, że mogło dojść do jakiejś interwencji z zewnątrz, czytaj coś, o czym wprost nie możemy mówić, dopóki nie złapiemy kogoś za rękę, sabotażu państwa trzeciego. A jakiego? Państwo, jako moi widzowie, pewnie wiedzą, kogo ja bym podejrzewał. Wiadomo, że Baltic Connector ciągnie się między Estonią a Finlandią, tuż obok Petersburga, rosyjskiego miasta.
które znajduje się kilkadziesiąt kilometrów obok, tuż obok portów rosyjskich. I co ciekawe, także przy okazji tego zdarzenia wyszły na jaw fakty, które zostały ujawnione przez polską agencję konsultingową Roach Consulting, na której czele stoi Konrad Muzyka, wielokrotnie wywiadowany w moim portalu biznesalert.pl, wspaniały analityk. Jego ludzie swoją drogą pracujący z Gdańska w Polsce ustalili, że już od wiosny w okolicach gazociągu Baltic Connector krążył pewien rosyjski okręt. I był to okręt Admirał Sibiriakow. Ten okręt także przyglądał się gazociągom Nord Stream 1 i 2 przed sabotażem. Ten okręt wchodził w skład floty, która została wykryta przez siły zbrojne Danii, sfotografowana dokładnie i w tejże flocie znajdował się między innymi, co ciekawe, taki statek, który służy do prac na dużych głębokościach, na przykład przy infrastrukturze energetycznej. No czysty przypadek, proszę Państwa. Ciekawe, czy ten statek też pływał gdzieś w pobliżu Baltic Connectora, zanim się feralnie zepsuł. Mamy do czynienia z terroryzmem energetycznym w Europie. Nie możemy rozstrzygnąć dzisiaj, kto wysadził Nord Stream 1 i 2. Nie możemy rozstrzygnąć, kto zepsuł Baltic Connector. Natomiast nieznani sprawcy krążą i zagrażają naszej energetyce, naszej infrastrukturze krytycznej. I kolejne zdarzenie pokazuje, jak ważna jest ochrona tej infrastruktury. Czy to gazociągu Baltic Pipe, czy to gazoportu, czy to naftoportu, czy to rafinerii gdańskiej. Musimy mieć baczenie na tę infrastrukturę, zanim ktoś nam ją zepsuje. I bardzo dobrze, że Unia Europejska i NATO zacieśniają współpracę. We wrześniu doszło do specjalnych ćwiczeń natowskich, które były poświęcone odpieraniu ataków dronów na infrastrukturę krytyczną w energetyce, bo podwodne drony mogą być jednym z narzędzi takiego ataku, czy też nawodne, czy też latające. Dlatego przezorny zawsze ubezpieczony, energetyku pilnuj Bałtyku. I miejmy nadzieję, że to już ostatni incydent. Na nieszczęście nasz sąsiad ze wschodu prawdopodobnie nam nowych wrażeń będzie dalej zapewniał, a ja będę Państwa dalej o tym informował i komentował tutaj w Energy Drinku. Dziękuję bardzo, do zobaczenia za tydzień.